Była aktorką i reżyserem, scenarzystką i dyrektorem. Od dziś wrocławski Teatr Arka będzie nosił jej imię. Renata Jasińska zmarła w sierpniu. Z jej inicjatywy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku powstał teatr, na deskach którego występują niepełnosprawni aktorzy. Łączymy się z Anną Piskorowską. Dzień dobry. Powiedz, jak przebiega wieczór dla Renaty? Jak Renatę Jasińską wspominają jej wieloletni współpracownicy?
Renatę Jasińską tutaj wspominają wszyscy bardzo ciepło. Zresztą to między innymi właśnie ona w dziewięćdziesiątym trzecim roku była pomysłodawczynią stworzenia takiego teatru, a od dziewięćdziesiątego siódmego roku nim kierowała. Tak naprawdę już krótko po jej śmierci w sierpniu tego roku zrodził się pomysł, aby nazwać teatr jej imieniem. My z kamerą faktów niejednokrotnie bywaliśmy tutaj na próbach, na próbach generalnych i rzeczywiście było widać, że przebywanie tutaj traktuje nie tylko jako pracę, ale przede wszystkim jako misję, szczególnie jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne, bo ja przypomnę, że Teatr Arka jest jedynym w Polsce profesjonalnym teatrem, w którym spotykają się na scenie zarówno zawodowi aktorzy, jak i osoby niepełnosprawne. Zapytam więc jej wieloletnich współpracowników, jak wspominają Renatę Jasińską.
Jeśli chodzi o mnie, to ja byłam praktycznie przy niej do końca i była to osoba, takim barwnym, była takim barwnym ptakiem, jakich próżno szukać na tym świecie. I myślę, że kontynuowanie jej idei będzie niezwykłą, niezwykłym, niezwykłym miejscem, niezwykłym miejscem, które po prostu będzie jakby przyciągało widzów, którzy będą chcieli tutaj przyjść na pewno. I szczerze mówiąc, jestem bardzo wzruszona, ponieważ rzeczywiście jest to jeszcze jakby na świeżo po jej śmierci i jest mi bardzo trudno mówić o tym, o tym wszystkim, ale, ale myślę, że będę zawsze wspominać Renatę jako osobę, która, dzięki której właściwie tutaj jestem.
Wspomniała Pani właśnie o kontynuowaniu tej idei. Ja zapytam dyrektora naczelnego, czy coś się zmieniło w teatrze, jakie plany na najbliższą przyszłość?
Nie, bo zmieniło się, że pani Renata po prostu, można powiedzieć, przekazała piłkę i teraz mamy dalej rozwinąć te wszystkie jej idee, wszystko, co ona zrobi, zrobiła, po prostu, żeby kontynuować, bo te, tyle pomysłów jeszcze miała i miałem szczęście też z nią rozmawiać, dlatego to będziemy, będziemy dalej się starać, żeby rozwinąć tego, bo naprawdę jest to tyle jeszcze do zrobienia i naprawdę to jest tak fajne, co ona wcześniej zrobiła, że to nie, nie ma jak tego nie kontynuować. To jest w ogóle tylko taką naturalną drogą. Teatr Arka dalej rozwija się i płynie dalej.
Dziękuję bardzo za rozmowę. A dzisiejszy wieczór wspomnień, wspomnień Renaty Jasińskiej to między innymi recital piosenek, a także no, nadanie imienia, jej imienia teatrowi oraz film wspomnieniowy o zmarłej aktorce i reżyserce.
Anna Piskorowska, bardzo dziękuję za relację. I na koniec jeszcze
Była aktorką i reżyserem, scenarzystą i dyrektorem. Od dziś wrocławski Teatr Arka będzie nosił jej imię. Wieczór wspomnień o Renacie Jasińskiej to nie tylko odsłonięcie nowej tablicy z jej imieniem, ale także recital piosenek i film wspomnieniowy o zmarłej w sierpniu artystce. Na wieczorze z Renatą była Anna Piskorowska.
Wieczór wspomnień o Renacie Jasińskiej był pełen emocji i wzruszeń. Przybyli zarówno jej współpracownicy, jak i widzowie teatru. Pomysł nadania jej imienia teatrowi pojawił się tak naprawdę krótko już po jej śmierci w sierpniu tego roku, bo przecież to ona w dziewięćdziesiątym trzecim roku była pomysłodawczynią stworzenia Teatru Arka, a od dziewięćdziesiątego siódmego roku nim kierowała. Wszyscy wspominają Renatę Jasińską bardzo ciepło i mówią, że jej misja będzie kontynuowana.
Nasz teatr jest wyjątkowy i rzeczywiście to było marzenie pani Renaty, żeby takie miejsce stworzyć i które będzie właśnie bardzo profesjonalne. U nas nie ma czegoś takiego, że pokazujemy jakieś nasze ułomności. Tutaj nie ma ułomności. Tutaj wszyscy są aktorami, wszyscy ciężko pracują, wszyscy muszą się nauczyć roli, wszyscy muszą się nauczyć choreografii. Brakuje nam bardzo jej uśmiechu, temperamentu i, i na pewno tego, że właśnie Renatka zawsze z nami była na każdym spektaklu, nawet jak już graliśmy, nie wiem, dwudziesty raz jakąś, jak, jakieś przedstawienie, to ona i tak była, nigdy nie odpuszczała i zawsze była z nami.
To jest ta jej kontynuа- kontynuacja, bo ten teatr po prostu powyżej teraz dwadzieścia lat temu tworzyła i tyle zrobiła, tyle pomysłu miała jeszcze do zrobienia, po prostu, że podać jej imię mogę tylko nam wspierać, żeby mieć dalej pomysł, jaka ona miała, żeby kontynuować po prostu.
A ja przypomnę, że Teatr Arka jest jedynym w Polsce profesjonalnym teatrem, w którym na scenie spotykają się zarówno zawodowi aktorzy, jak i osoby niepełnosprawne. Wrocław, Anna Piskorowska.